Aida Kosojan, Przybysz jest nie tylko wizjonerką, ale też dodaje otuchy swoich fanom na Instagramie. Choć bardzo długo nie dodawała nowych życiowych mądrości, to teraz przerwała milczenie i na Instagramie dodała poruszające treści. To tam Jasnowicka podaje też proste podpowiedzi, które są kluczem do sukcesu i szczęśliwego życia. Oto co napisała Aida, by dodać wszystkim odwagi, by żyć zgodnie ze swoją intuicją. Ormiańska wizjonerka na swoim Instagramie dodaje posty, które mają za zadanie poruszyć umysły i serca wszystkich osób, które szukają sposobu na rozwiązanie swoich problemów. Tym razem Aida skierowała swoje słowa do Polaków i podzieliła się kolejnym, poruszającym przesłaniem na temat intuicji i dopuszczania do siebie wewnętrznego głosu. Dzisiaj twoja najbardziej niespodziewana, a nawet absurdalna myśl może być strzałą, która trafia w dziesiątkę. Słuchaj wewnętrznego głosu, działaj, idź do przodu. To może być głos twojej intuicji, napisała Aida na swoim Instagramie. Pod postem Aidy momentalnie zaroiło się od komentarzy pełnych wdzięczności i podziękowań. Aida Kosojan, Przybysz dar jasnowidzenia odziedziczyła po babci. Jako dziecko zdała sobie sprawę, że widzi więcej niż inni, ale dopiero jako młoda kobieta świadomie zaczęła z tego korzystać. Jej przepowiednie cieszą się sporą popularnością. Zobacz też, nowe proroctwo Aidy wywołało poruszenie. Jej wskazówki dotyczą każdego.